Dzisiaj na stole kolejna P M R-ka, bo test porównywawczy P M R-ek coraz bliżej. Do testu mi jeszcze została ta i jeszcze jedna, też Midland, ale to w następnym odcinku. Tego Midlanda G dziewięć Pro wypożyczył mi Paweł H F dwa L T. Dziękuję. No i powiem o nim parę słów, ale w tym odcinku troszeczkę zagniemy czasoprzestrzeń i najpierw pojadę na testy łączności, bo bardzo, to znaczy tak naprawdę to ja już byłem na tych testach łączności, a teraz dogrywam teorię, bo bardzo wcześnie robi się ciemno, no i wykorzystałem to, żeby pojechać, więc obejrzyjcie sobie test. Test polega oczywiście na sprawdzeniu modulacji, bo moc wszystkich P M R-ek jest taka sama, więc możemy tutaj porównywać tylko modulację w zasadzie. No, pojechałem troszkę w inne miejsce, ale o tym za chwilę. Tym razem jestem w nieco innej lokalizacji, ale odległość podobna od mojego domu. Tamta lokalizacja, w której zawsze testuję radia, jest tam droga w remoncie i się nie da wjechać, <laughs> więc muszę, nie będę czekał, tylko w inne miejsce pojechałem, ale napiszę Wam, jaka odległość porównywalna. No i najpierw Midland G dziewięć Pro, kanał dziewiąty. Próbujemy.
Test modulacji, test modulacji, Midland G dziewięć Pro, Midland G dziewięć Pro, test modulacji na paśmie P M R.
I sprawdzimy ten przycisk Boost, czy on coś zmienia.
A teraz drugi test z przyciskiem Boost. Przycisk Boost, test modulacji G dziewięć Pro Midland.
No i dla porównania oczywiście klasyczna Motorola T sześćdziesiąt dwa.
Test modulacji, test modulacji dla porównania Motorola T sześćdziesiąt dwa. Motorola T sześćdziesiąt dwa, test z tego samego miejsca co przed chwilą, przed chwilą Midland G dziewięć Pro.
No a teraz przejdźmy do opisu tego urządzenia. Od razu powiem, że no, podczas tego testu wyszła troszkę kwestia nieznajomości instrukcji obsługi. Testowałem ten przycisk Boost, który tutaj jest. Jest P T T i Boost. To są takie podwójne P T T. I po dokładnym przeczytaniu instrukcji obsługi okazuje się, że Boost działa wtedy, jeśli mamy ustawione moc mniejszą w radiu, bo możemy tutaj wybrać moc dziesięć miliwatów i pięćset miliwatów, czyli maksimum dla P M R cztery cztery sześć. I jeśli ustawimy sobie te dziesięć miliwatów po to, żeby oszczędzać baterię, no, komunikować się z kimś, kto jest blisko, nie potrzebujemy większej mocy, wtedy po prostu na szybko możemy nacisnąć boost i nadajemy wtedy z mocą podwyższoną do maksymalnej na P M R, ale bez zmiany tego w menu. To, co tutaj mam na moim biureczku, to jest to, co jest w zestawie prawdopodobnie. To mi przysłał Paweł.
Samo radio, o którym za chwilkę. Taka ładowarka stołowa, firmowa, taka podstawka ładująca i chyba tutaj też wydaje mi się, że, że ją można sobie po prostu przykręcić do czegoś. Ciekaw jestem, czy chyba to jest tak, bo jak wziąłem tak w poziomie, o, to chyba można ją przykręcić na ścianie i radio wkładać i ono nie wypadnie. Nie wiem, czy tak, czy tak, czyli możemy sobie radio ładować w poziomie. Ciekawa sprawa, pierwszy raz widzę urządzenie, które można w ten sposób ładować. Fajna oszczędność miejsca na biurku. Także taka ładowareczka i do tego zasilacz, taki malutki, impulsowy prawdopodobnie. A teraz o samym radiu, bo moim zdaniem jest bardzo fajne. To jest w ogóle takie, taka P M R-ka z, można powiedzieć, średniej półki. Cena nowej to około trzystu pięćdziesięciu do czterystu złotych z tego co patrzyłem. Fajne radio, takie dobrze leży w ręce, ma takie opływowe kształty. Jeśli chodzi o porównanie wielkości, to porównam go do Motoroli. Grubość jest większa, ale dlaczego to zaraz powiem. I dłuższa jest antena. Chociaż anteny w tych radiach są tak konstruowane, żeby i tak moc wypromieniowywana była zgodna z normami. Więc tutaj producenci, jeśli chodzi o wielkość anteny, no to, to tylko wizualny efekt może dawać, że ta antena jest większa. Tutaj mamy włącznik i regulację głośności. To jest bardzo fajne, że regulacja głośności jest pod pokrętłem, a nie pod przyciskami. Jest to bardzo wygodne. Można szybko pogłośnić, szybko ściszyć, szybko włączyć, szybko wyłączyć. Bardzo duży wyświetlacz. Porównajmy sobie do, do Motoroli. Jest naprawdę duży i czytelny. Te, te cyfry są wielkie, grube i bardzo wyraźne. W ogóle wszystkie piktogramy na wyświetlaczu są bardzo wyraźne. No tutaj podwójne P T T. Z tej strony mamy gniazdo do podłączenia mikrofonu, głośnika, ale w innym standardzie niż Baofeng, więc tego Baofengowego się nie da podłączyć. Tu mamy klips do paska odpinany w ten sposób, bez żadnych śrubokrętów. I tu pod klapką mamy akumulatorki. Klapka jest uszczelniona, nie wiem czy widać uszczelkę, jest tu gumowa uszczelka, bo radio jest bryzgoszczelne, czyli I P X cztery zdaje się, więc na deszczu można go używać. Mamy tutaj niby trzy akumulatorki, ale po wyjęciu tego pokazuje się jeszcze jeden, czyli są cztery. Tu są firmowe akumulatorki, ale możemy dowolne akumulatorki niklowo-wodorkowe założyć i ładować ładowarką.
No i dlatego to radio jest większe, bo ma cztery akumulatorki, a Motorola ma trzy, więc jest większe i troszkę cięższe. Ale dzięki temu mamy więcej prądu, więc dłużej powinno działać. Jeśli chodzi o funkcje, to mamy tutaj, no wiadomo, menu, zmiana kanałów. Tutaj mamy taką funkcję wibracji. Nie wiem, jak to działa, prawdę mówiąc, bo nie udało mi się uaktywnić tej funkcji. Chyba musi być drugie takie samo urządzenie, żeby to uaktywnić. Tutaj mamy przycisk, który możemy w menu skonfigurować i po jego naciśnięciu dłuższym nadajemy na kanale zdefiniowanym jako taki ratunkowy. Tutaj mamy takie przywołanie dzwonkowe, ja to pokażę Wam. Motorola jest teraz włączona, więc będziecie sobie słyszeć, jak to działa. O. I tych tonów jest kilka. Pod tym samym przyciskiem mamy blokadę klawiatury, żeby czegoś nie poprzestawiać. Ekran to jest wyświetlacz ciekłokrystaliczny, czyli bardzo dobrze widoczny w słońcu i podświetlany delikatnie na zielono. Jeśli coś naciśniemy, to o, teraz mi się wibracja włączyła, więc, więc nie wiem, o co chodzi. <laughs> Jak to... No, musiałbym mieć pewnie drugi identyczny, drugie identyczne urządzenie, żeby tą wibrację jakoś tam uaktywnić. Oprócz tego mamy w menu Dual Watch. Tutaj wybieramy kanał, kod C T C S S, kod D C S możemy ustawić, moc wysoką, małą, Vox, jest kilka poziomów czułości Voxa. Tu jest właśnie ta funkcja wibracji. To, to nie wiem, co to jest, prawdę mówiąc. Roger Beep i bipanie klawiatury. To jest chyba oszczędzanie energii, ale też nie jestem pewien. Dual Watch, tak jak mówiłem. Dobra, zerknę do instrukcji i Wam powiem jeszcze, o co te dwie funkcje znaczą, o których nie wiem. No, poczytałem i już wiem. Te dwie funkcje oznaczają, jedna to ton, pod tym przyciskiem możemy sobie ustawić jeden z pięciu, natomiast druga to definiowanie kanału pod ten przycisk. Ciekawa jeszcze jest rzecz taka, że to radio pracuje w dwóch pasmach. Oprócz pasma P M R pracuje w tak zwanym paśmie L P D czy L P D, czyli to jest pasmo małej mocy do dziesięciu miliwatów, położone na początku pasma siedemdziesiąt centymetrów krótkofalarskiego.
Nie wiem, czy w Polsce jest legalne nadawanie w tym paśmie mm, transmisji głosowych, czyli używanie takiego urządzenia. Wiem, że w tym paśmie L P D w Polsce działają piloty do bram, różne takie urządzenia, ale czy można tam nadawać głos? Nie wiem. W każdym razie to radio można przełączyć w to pasmo L P D przez naciśnięcie długie przycisku menu i wtedy mamy tych kanałów więcej do wyboru. Nie wiem, tam chyba jest sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć kanałów od czterystu trzydziestu trzech do tam czterystu trzydziestu kilku megaherców z mocą dziesięciu miliwatów, ale tak jak mówię, nie wiem, czy w Polsce można nadawać w tym paśmie z takiego radia, więc używajmy P M R, tym bardziej, że dziesięć miliwatów to jest naprawdę za mało, żeby gdziekolwiek dolecieć, więc nie wiem, czy to ma w ogóle sens. Czas na podsumowanie. Powiem, że podoba mi się to radio, jest fajne, ten wyświetlacz jest bardzo czytelny i taki, można powiedzieć, wyraźny. Ten numer kanału od razu się rzuca w oczy, pozostałe ikonki też bardzo są wyraźne. Dobrze leży w dłoni to radio. Moim zdaniem modulacja jest spoko, nie ma się do czego przyczepić. No i jest duże, jest duża, długa antena, więc no to może być wada, bo jednak no, takie radio powinno być jak najmniejsze moim zdaniem. No ale może, może, może niektórzy myślą, że jak większa antena, to większy zasięg, ale chyba, chyba nie. Ale dowiemy się. Będę robił test porównawczy wszystkich tych P M R-ek, które zebrałem. Przy okazji powiem, że no, cały czas do mnie się odzywacie, żeby do tego testu dołączyć kolejne urządzenia, ale stwierdziłem, że no, tak nie mogę, bo w nieskończoność będzie to trwało i nigdy tego testu nie zrobię, więc na razie zamknąłem listę. Zostało mi jeszcze jedno radio do zaprezentowania, przetestowania. To jest Midland chyba G dziesięć i po nagraniu filmu o tym Midlandzie nagram test wszystkich tych urządzeń P M R, które mam, a te, które mi proponujecie, będę pojedynczo testował już po tym teście, no tak jak to. Po prostu jechał, sprawdzał, sprawdzał jaka jest modulacja gdzieś tam z terenu, no i, i taka, taka recenzja, można powiedzieć, też do tego. Ale test muszę porównawczy zrobić, żeby te urządzenia po prostu Wam poddawać. Piszcie, wiem, że kilka osób spośród Was ma takie urządzenie. Dzielcie się proszę swoimi spostrzeżeniami na jego temat. No i pytajcie, pytajcie.
I do zobaczenia trzynastego, trzynastego dnia każdego miesiąca na testach łączności. Przy użyciu takich urządzeń P M R na drugim kanale, bez żadnych tonów. Testujemy od dwudziestej do dwudziestej pierwszej, po prostu wywołujemy się oraz na C B Radio na kanale trzynastym. O C B Radio też będzie odcinek, bo moim zdaniem jest to super sprawa, bardzo niedoceniana technika, można powiedzieć, łączności, czy, czy jakiś sposób łączności, tani, bardzo skuteczny. No, ale to kiedy indziej. Dzięki za oglądanie. Jeśli nie subskrybujesz, zasubskrybuj. I łapeczka zawsze mile widziana. Dziękuję. Pa!